Dołączajcie!
Ostry uczuć kadr rozmazał nam ktoś. Już nie wiem sam, czego tak naprawdę ci brak.
Żebyś mi szeptał czułe słowa Maju, maj!
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj.
Lecimy!
Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj. Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj.
Szeptał czułe słowa Maju, maj!
Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj.
Fajerwerki, wszystko. A jak? Się przejmować, nie?
O maju, maju, maj! Lecimy, lecimy, tapujemy!
Ja.
Gratuluję dziewczyny, Kusia, dziękuję, Anna, Aleksandra, Karolina, Natalia, Izabela, Aga, Oliwka.
Jak długo czekać, jak długo pytać mam, czy dasz odpowiedź, czy dasz mi jakiś znak?
Dziewczyny piękne, dziękuję wam wszystkim za ankietę. Raz, dwa, dwa. Za chwilę, nie?
Ja każdego dnia wspominam nas, powiedz, jak zatrzymać ten czas.
Za chwilę was dodam na Instagramie. Robimy swoje, to są
Chcę, byś mi szeptał
przegrańcy! Tyle znaczycie w internecie, bogacze tam.
kiedy słyszę twoje maju, maj.
Tych
Polećmy dziś
Prawdziwość i życie wygra. Siemano, Marta do! Obserwacje lecą dla Kuba Misiu, Daria, Dariska 93,
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj.
Maju, Maj.
Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz O maju, maju, maj.
Obserwacje lecą dla Maria, Eliza 98, Liska. Lecimy, lecimy, lecą obserwacje. Andzia 28, użytkowniku obserwacja, Fanka Magicala obserwacja, Mateusz Wariat 18 obserwacja, Macieszuk Aleksandra obserwacja. Polećmy dziś wysoko, wysoko do gwiazd.
Polećmy dziś wysoko, wysoko do gwiazd, wysoko do gwiazd, przed siebie mleczną drogą. Ten ostatni raz, ostatni raz.
Przybijać.
Kto? Do ciebie pisze?
Nie, zaobserwowała.
A. No każda skoro, że nie napisała.
Chcę, byś mi szeptał czułe słowa maju, maj. Niech płonie świat, kiedy słyszę
Twoje maju, maj, polećmy dziś do gwiazd.
Ten ostatni raz
Obserwacja leci dla Faridoland, obserwacja leci dla Hania 07, obserwacja leci dla Hejanku. Sub nowy wleciał, już patrzę. Dziękujemy bardzo serdecznie. Nowa subskrypcja, welcome to them.